Według Unii Europejskiej krzywizna banana nie może być mniejsza niż dwadzieścia siedem milimetrów. Według Unii Europejskiej ślimak to ryba. Według Unii Europejskiej marchewka to owoc. Od dwa tysiące czwartego roku Polska otrzymała z unijnego budżetu trzysta osiemdziesiąt pięć miliardów złotych. Jednak koszty związane z członkostwem w Unii wyniosły aż siedemset siedemdziesiąt miliardów złotych. Unijne regulacje ograniczają wolność gospodarczą i uniemożliwiają rozwój wielu przedsiębiorstw. Dwa miliony Polaków wyjechało do pracy za granicę. A zatem, czy Unia Europejska to naprawdę hojny wujek, skoro bilans dziesięciu lat naszego członkostwa w Unii to trzysta osiemdziesiąt pięć miliardów złotych straty? A może to po prostu kraina biurokratycznego absurdu, chcąca ingerować w coraz to dalsze sfery twojego życia? dwudziestego piątego maja pokaż unijnym biurokratom czerwoną kartkę. Zagłosuj na Nową Prawicę, jedyną prawdziwie antyunijną partię w Polsce. Lista numer siedem.